Rozwiąż nierówność minus x kwadrat minus 5x plus 14 mniejsze od zera. Tutaj musimy sobie policzyć nierówność kwadratową. Na początku wypiszmy współczynniki. A to jest to, co stoi przy x kwadrat, czyli minus 1. B to jest to, co stoi przy x, czyli minus 5. C to jest wyraz wolny, czyli 14. No i liczymy sobie deltę. Delta to było b kwadrat minus 4ac, czyli u nas to będzie minus 5 do kwadratu, odjąć 4 razy minus 1 razy 14. Czyli minus 5 do kwadratu to jest 25, odjąć 4 razy minus 1. Zobaczmy, minus 4 razy minus 1 to jest 4. 4 razy 14 to jest 56, czyli 56 z plusem, bo dwa minusy dały nam plus. 25 plus 56 to jest 81. Następnie liczymy pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 81, czyli 9. Następnie są miejsca zerowe x1 oraz x2. Wzór na x1 to było minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, natomiast x2 to było minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. No i liczymy sobie minus b, czyli minus minus 5 to jest 5, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 9, podzielić na 2a, czyli na 2 razy minus 1. 5 minus 9 to jest minus 4, 2 razy minus 1 minus drugie, minus 4 minus drugie to jest 2. I tutaj będziemy mieli 5 plus 9 na 2 razy minus 1, czyli na minus 2 mamy 5 plus 9, 14, minus drugich, czyli mamy minus 7. Zaznaczamy sobie teraz na osi miejsca zerowe. Tutaj mamy minus 7, tutaj mamy 2. Patrzymy na A. A jest ujemne. Z tego wniosek, że ramiona idą do dołu. Ramiona idą do dołu i teraz oceniamy, gdzie nasze wyrażenie jest mniejsze od zera. Ono jest mniejsze od zera tutaj i tutaj. W obszarze od minus nieskończoności do minus 7 i od 2 do plus nieskończoności. Czyli możemy sobie zapisać, jeżeli nazwiemy to sobie jakąś funkcją f od x, nasze f od x jest mniejsze od zera wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 7, otwarty przedział, suma od 2 do plus nieskończoności i to byłaby odpowiedź do zadania.